Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam kolejny przepis na pysznego szejka słodkiego z czekoladą Kinder i z bananem. I dodatkowo z bitą śmietaną. Już Wam pokazuję wszystkie składniki. Będą nam potrzebne banan oczywiście na początku, potem lody, tu mam lody stracciatella i do tego mam tutaj kinderki, cztery batoniki połamane już na kawałki i jednego do dekoracji zostawiłam całego. Do tego dwieście mililitrów wody i bitą śmietanę. Oczywiście jak kto woli. I teraz do blendera wrzucam wszystkie te składniki, które tu widzicie, czyli lody, pocięte banany i połamaną czekoladę. Następnie miksuję blenderem. Przelewam do szklanki, do mojej ozdobnej szklanki na szejki. Przyozdabiam bitą śmietaną. Wafelkiem, a właściwie batonikiem i rurki już były w środku. I tak wygląda gotowy shake. Jest bardzo pyszny i bardzo łatwy do zrobienia. Mam nadzieję, że ten przepis się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!